Z M jak miłość zniknie jedna z głównych bohaterek. Reakcja aktorki daje do myślenia. Fani M jak miłość przecierają oczy ze zdumienia. W mediach pojawiły się informacje, że z serialu ma zniknąć jedna z kluczowych bohaterek ostatnich lat, Franka, żona Pawła Zduńskiego. Doniesienia o jej dramatycznym losie wywołały prawdziwą burzę w sieci. Głos zabrała także aktorka wcielająca się w tę rolę. M jak miłość od lat przyciąga przed telewizory miliony widzów i regularnie serwuje im mocne zwroty akcji. Tym razem emocje sięgnęły zenitu po publikacjach sugerujących, że Franka, grana przez Dominikę Kachlik, ma zostać uśmiercona i zniknąć z serialu. Według medialnych doniesień bohaterka miałaby zmagać się z poważnym problemem zdrowotnym, tętniakiem, który doprowadzi do tragicznego finału jej historii. Takie informacje natychmiast rozpaliły internet. Widzowie nie kryją oburzenia i smutku, podkreślając, że Franka w krótkim czasie stała się jedną z najbardziej lubianych postaci młodszego pokolenia bohaterów M jak miłość. Dominika Kachlik reaguje na medialną burzę. W obliczu narastających spekulacji Dominika Kachlik postanowiła zabrać głos. Aktorka opublikowała w mediach społecznościowych nagranie, w którym odniosła się do zamieszania wokół jej serialowej bohaterki. Czytałam te wszystkie artykuły na swój temat, widzę tę burzę. I mam do was bardzo gorącą prośbę. Zaczęła aktorka, nie zdradzając, co naprawdę spotka Frankę. Chwilę później zwróciła się bezpośrednio do fanów serialu.